W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pierwszy piątek w miesiącu lipcu, kiedy szczególnie czcimy krew Pana Jezusa, niechaj zwróci naszą uwagę na to boskie serce, z którego ta najdroższa krew po ostatnią kroplę wypływa. Popatrzmy na dzisiejszą Ewangelię i na to, co się tam wydarzyło. Serce Pana Jezusa zostało otworzone. Tak mówi nam ewangelista Jan. Nie mówi, że zostało ono po prostu przebite, zranione, ale że zostało ono otworzone, kiedy Bóg został tą włócznią przebity. Otwarte serce Boże jest zupełnie czymś innym niż zranione serce Boże. Otwarte serce Boże są jak otwarte drzwi, które są otwarte po to, by przez nie przejść. Nie zamknięte, lecz otwarte, by tam wejść. Kto ma tam wejść? Pan nasz Jezus Chrystus odpowiada nam: jeśli utrudzeni i obciążeni jesteście, do mnie przyjdźcie, a ja was pokrzepię. A zatem pierwszy warunek wejścia do Bożego Serca to trzeba być utrudzonym i obciążonym. Czy jest ktoś na świecie, na ziemi, w tej kaplicy, w tym mieście, kto nie byłby utrudzony i obciążony? Oczywiście są ci, którzy powiedzą, że wszystko u nich jest dobrze, nic nie trzeba zmieniać. Ci rzeczywiście nie mają po co wchodzić do serca Bożego. Natomiast kto stanie w prawdzie, zauważy, że jest utrudzony i obciążony. To utrudzenie i obciążenie, to stanięcie w prawdzie oczywiście pokazuje nam, jak bardzo potrzebujemy boskiego serca i to, co się w tym sercu dzieje. A co się dzieje? Bo kiedy zostało ono otwarte, natychmiast wypłynęła krew i woda. Krew to życie, umocnienie, a woda to oczyszczenie. Właśnie tego potrzebujemy w naszym utrudzeniu i obciążeniu. Jesteśmy utrudzeni, a zatem nasze życie słabnie, bo mamy coraz mniej sił, dlatego potrzebujemy krwi, symbolu i znaku życia, by odnowić siły witalne duszy i ciała. Jesteśmy obciążeni. Czym jesteśmy obciążeni? No własnymi grzechami, dlatego potrzebujemy wody, która jest znakiem obmycia. Natomiast w technice diabelskiej nasz przeciwnik zawsze będzie nam przeszkadzał na dwa sposoby. Po pierwsze, będzie w nas ciągle wzbudzał poczucie winy I będzie to poczucie winy wynikało z naszych ambicji ludzkich. Czyli cały czas nam będzie pokazywał, że to nie ma sensu. Zobacz, jaki jesteś. Po co będziesz uciekał się do tego Bożego serca? Zobacz, jak ciągle ci nic nie wychodzi. Zobacz, jak wiele ci jeszcze brakuje. Może jacyś właśnie wielcy święci, tak, ale ty bez przesady. Przecież ty się nie nadajesz, żeby wejść do boskiego serca. Po co zatem masz być tak gorliwym? Po co masz się ciągle starać, kiedy ci bez przerwy nie wychodzi? To jest pierwsza diabelska pokusa, a druga polega na tym, że człowiek odczuwa zadowolenie. I to także wynika z ludzkich ambicji. Wszystko jest właśnie u mnie dobrze. Nie ma czego zmieniać. Właściwie doszedłem do pewnego poziomu i tak sobie mogę na tym poziomie trwać. Przez te dwie pokusy, którym człowiek ulega, możemy się rozminąć z tym boskim sercem i choć ono zostało otwarte na oścież, nigdy tam nie wejdziemy. Drodzy wierni, w tym sercu krew i woda dla życia i oczyszczenia. Ci, którzy chcą przyjąć ten dar, a którzy mają w sobie poczucie winy, niechaj rozważają nieskończony boski majestat na krzyżu. A ci, którzy mają zbytnie poczucie zadowolenia i takiego przekonania, że wszystko jest dobrze, niech rozważają wielkość i potęgę boskiej opatrzności w każdej chwili swojego życia. I dopiero to, nie poczucie winy, ani nie poczucie zadowolenia, tylko żal i wdzięczność należyte w nas uczynią przez łaskę Bożą. I wtedy bez poczucia winy, ale z żalem i bez zadowolenia, lecz z wdzięcznością wejdziemy do serca, które zawsze czeka na nas otwarte od tego dnia, w którym Wielki Piątek zostało przebite. I na koniec, przez kogo zostało przebite, przez kogo otworzone? Przez żołnierza, przez symbol tego, który zdradził, przez symbol nienawiści, przez symbol znęcania się. Rzymski żołnierz, który zabił Boga, on otwiera serce. Jakże zatem wielka jest miłość Boża, skoro na to pozwala. Ale ten żołnierz to przecież każdy z nas. Każdy z nas, który zgrzeszył, Bo przez ten grzech trzeba było otworzyć to boskie serce. Żołnierz pod krzyżem zapłakał i nawrócił się. A cóż my dziś zrobimy? Może warto porzucić to ciągłe ludzkie poczucie winy, zadowolenie i otworzyć boskie serce żalem i wdzięcznością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.